Samuraj, przepraszam, że złamałem ci serce.
Co?
Przepraszam cię.
Co ty? Jak zaczął klepać? Nie no, jak chuj włączył jakieś cheaty, kurwa.
Se włączę live'a, zobaczę, jak to wyglądało.
<laughs> Jezu, ale jaką ja mistrzowską spierdolkę zrobiłem. Jak ty zacząłeś tak nagle klepać, Ciukuś?
Nie wiem, nie wiem szczerze, po prostu zacząłem y, ten, y, ten, butterflyować.
Prze... Przestał ci fory dawać po prostu.
Ciukuś mija czas przestał fory dawać.
Użył dwóch procent swojej mocy i to wystarczyło, żeby cię rozjebać.
Nie, jeszcze nie rozjebał.
O kurwa, teraz zobaczy...
Pierdoliłem.
teraz zobaczyłem, jak ci zapierdolił.
No, pojebany! Jeszcze jak się wokół mnie kręci! Ja pierdolę ten